Ha! Uhuhuhu! Jest kolejny! Muszę złapać ten prąd! Wow! Zaczynam to ogarniać! Kolejny prąd powietrza! Obczajmy widok! Uwielbiam wietrzne dni!
Hej Miles, zaraz dotrę do tratwy. Jesteś w drodze?
Nie przegapiłbym tego! Komuś niańki?
M J dowiedziała się, że przenoszą Skorpiona do Ravencroft. Mają za mało ludzi, odkąd Sandman trafił do tratwy.
Skorpion potrafi stroić fochy! Zaraz tam będę! Ci ludzie zostali napadnięci.
Nie powinieneś się tu pokazywać!
Wchodzę do gry!
Już po...
Twardzi jesteście! Fist przydałby się ktoś silny. Przemyślcie to. Hej, to kolejny z kryształów pamięci Marko. Muszę się nim zająć.
Hej ludzie, tu Danika. Słuchacie Danicastu, czyli tak jest, najszybciej zyskującego popularność podcastu w Nowym Jorku. Nie chcę ci napędzać stracha, Johna, ale przejmę od ciebie pałeczkę. I parę słów dla nowych słuchaczy. Czołem! Danikast to prawdziwe spojrzenie na prawdziwe wiadomości o prawdziwych ludziach. Słyszeliście o Denisie, pracowniku metra, dzięki któremu w trakcie ataku Sandmana nie przestawały jeździć pociągi? W wyniku awarii zasilania odcięta została główna sterownia, więc Denis musiał kontrolować sytuację.
Hej, stary. Dobrze cię widzieć.
Widzę, że w samą porę.
Ruszaj się, Gargan!
Kolejny gotów.
Kolejny?
Myślałem, że niańczymy dziś tylko Skorpiona. Martin Miles? Miles.
Spoko. Przeżyję.
Za wcześnie na fajerwerki. Lecimy. Czerwony, żółty. Jeśli to...
Niech ktoś pilnuje więźniów! Biorę lewą.
Brońcie statku!
Wszyscy za mnie!
Trzeba było zrobić rozgrzewkę.
Twój łeb będzie świetnym trofeum.
Wow! Ostry jak brzytwa. Chyba jesteście tu nowi. Cześć, jestem Spider-Man. Może nie wiecie, ale to są źli ludzie. Powinni raczej siedzieć w pace.
Nie wtrącaj się! To nie jest twoja sprawa!
No dobra, to daruję sobie powitania.
Spidermanie! Kim oni są do cholery?
Liczyłem, że wy wiecie.
Odsłonimy się! Nie mogą wejść na statek!
Dobra!
Załatwić ochronę!
Trzymać szereg, nie puszczać ich! Załatwić strażników i wyważyć drzwi! Uwaga, nad nami!
Próbują się wedrzeć na statek!
Chcą Skorpiona i Li! Powstrzymajmy ich!
Czego w ogóle od nich chcecie? Przecież macie już od groma ludzi!
Zobaczysz, to będzie cudowne!
Niezbyt mi się to podoba.
Nie odpuszczają! Cel na muszce. Cisnąć ich! Chronić pająka! Zawrzeć krzyk! Nie dopuścić ich do więźniów! Lepiej dla ciebie!
A ty co, młody walcer? Nie przejmujcie się pająkami.
Nasz cel jest w środku!
Oni próbują dorwać Skorpiona. Nie można ich wpuścić pod pokład.
Strażnicy grata! Nie na pozycji!
Widzisz ich? Mają sporo kasy i sprzętu.
No, przygotowali się. Najwyraźniej za wszelką cenę chcą dorwać Skorpiona albo Li, albo obu. Jeśli oni wyjdą na wolność...
Skup się, Spidermanie!
Twoje przybycie jest niespodziewane, ale nic nie znaczy.
O rany, co wyście za jedni? Skąd się urwaliście?
Trzeba przyznać, że wiedzą, czego chcą!
Jest nas wielu, ale walczymy razem!
Dobrze! Strzelać, nim was trafi! Spidermanie, jak tam?
Kojarzysz takiego potwora, któremu odrastają głowy? No właśnie.
Zaraz ich załatwimy!
Mam tego małego.
Małego? Lepiej, żebyś mówiła o tamtym Spidermanie, bo jestem od niego o centymetr wyższy. Co najmniej.
Uziemić go!
Dlaczego nie wiedzieliśmy o przenosinach Li?
Mniejsza z tym! Na razie postarajmy się załatwić tych gości, kimkolwiek są!
Na muszce!
Rany. Co teraz?
Musimy uwolnić statek.
Mayday, mayday!
Ludzie wewnątrz toną!
Próbuję wyciągnąć to żelastwo! Król Artur raczej aż tak się nie męczył!
Załatam to!
Jest tu więcej ludzi!
Ja się nimi zajmę!
Spidermanie, lepiej stamtąd wyłaź!
Najpierw wyciągnę stąd ludzi!
Spidermanie! Wszystko gra?
Próbuję uciec i przy okazji uratować cywilów. Nie jest za dobrze. Co tam się stało? Strażnicy są cali? Halo? Zero sygnału. Muszę się sprężać.
Jest tam kto? Skorpion się wydostał i mnie tu zamknął!
Skorpion zwiał? Muszę powiedzieć Spidermanowi. Już lecę! Trzymajcie się! Wyciągnę cię! Dalej. Spokojnie! Zaraz coś wymyślę! Źródło zasilania. Brzmi obiecująco. Oby Pete namierzył Skorpiona. Te typy nie wiedzą, kogo chcą uwolnić. Jestem! Spokojnie! No, awaryjne zasilanie. Bądź tu. Ekstra!
Woda się podnosi. Nie wrócę tą samą drogą. Prąd elektryczny jest tu silny. Nawet ja to czuję. Muszę ochronić strażnika. Taka ilość elektryczności usmaży go żywcem. Musisz trzymać się z dala od wody, dobra?
Wielkie dzięki, młody.
Ale ja cię ocaliłem!
<laughs> Doprawdy.
Niemożliwe. Nie! Tato! To nie jest prawdziwe.
Znaleźliśmy Skorpiona.
Bohaterem. Albo gościem, który nie umie odpuszczać. Odpuszczać. Odpuszczać.
Miles.
Mama? Chwila. To niebezpieczne. Bezpieczne.
Bez Milesa jest tak spokojnie. Czas ucieka, micho.
Mama? Mama? Muszę się stąd wydostać. Muszę ich znaleźć.
Zabierzcie mnie stąd! Słyszę! Spider-Man. Na co jeszcze czekam?
Nie w ten sposób. Co jest?
Czysto!
Mamy go.
Nie! Nie, Lee! Lee!
Nie uciekniesz!
Co jest grane? Moja moc jadu. Nie kontroluję jej. Spidermanie! Mają Lee!
Skorpiona też! Właśnie ich ścigam! Miles! Myślisz, że poradzisz sobie z Lee? Mogę jeszcze zawrócić!
Nie! Dam radę! Spoko!
Na pewno?
Nie pozwolę mu się zbliżyć do rodziny! Nie po tym, co zrobił tacie! Muszę ich ochronić! Potrzebują mnie!
Twojej rodzinie nic się już nie stanie. Nic! Dasz sobie radę. Niedługo wrócę.
Dam radę. Wracaj na statek! On zostaje tutaj.
Załatwić pająka! Schwytać Lee!
Nie pozwolę go zabrać!
Naiwny jesteś! Już są nasi!
Jeszcze zobaczymy!
Uwaga na głowę!
Uważaj! Nie wiem, kim jesteście, ale zadarliście ze złym miastem!
Nie uciekniesz!
A wy macie mnie za naiwniaka!
Uziemić pająka!
No i po Spidermanie.
On zostaje tutaj.
Załatwisz pająka i schwytać Li.
Nie pozwolę go zabrać!
Naiwny jesteś! Już są nasi!
Jeszcze zobaczymy!
Pokażcie mu, kto jest zwierzyną!
Nie wiem, kim jesteście, ale zadarliście ze złym miastem!
Nie uciekniesz!
A wy macie mnie za naiwniaka!
Po co ci broń jakiej?
Ratujcie mnie!
Mam cel na muszce! Nie dajcie się oślepić! Cel na muszce!
To już chyba wszyscy.
Spidermanie! Nie jest tu najlepiej. East River stoi w ogniu.
To... Wow, okej, już tam lecę. Ach, Skorpion musi poczekać.
No dawaj, dawaj! Pomogę wam! Złapcie się czegoś! Nie ma opcji! Nie pozwolę wam zabrać Li! Uciekajcie! Zatrzymam ją! Jestem z wami! Bez obaw! Spadajcie! Muszę zatrzymać tę śrubę!
Chodź tu, Spidermanie!
Nie zakleję tej śruby, dopóki się nie odczepią!
Mamy go!
Ile razy mam wam jeszcze powtarzać? Li zostaje ze mną!
Ty pozwoliłbyś mi zginąć.
Nie masz pojęcia, co mi odebrałeś.
Spidermanie, zostaw go! Spidermanie, pomóż mi! Przynajmniej ratownicy są już na miejscu. Policja wciąż ich szuka, ale na razie bez skutku. A jak u ciebie?
Same szczątki! Co to za banda?
Kimkolwiek są, mają niezły sprzęt.
A do tego wszystkiego mają Li i Skorpiona.
Hej, cokolwiek planują, dorwiemy ich. Zobaczysz.
Ta. Nie. Pete. Kiedy zobaczyłem Li na tym statku, moje moce, one...
Myślisz, że wasze energie się połączyły?
Nie wiem, stary. Ale są niestabilne.
Wiesz, skądkolwiek się wzięły, uratowały nam wszystkim skórę. Hej, wsadzimy Li do więzienia. Słowo. Nie olewaj mnie.
Ja tu przeżywam, wiesz?
Nie daj się prosić. No już.
Nie wyrabiam z tobą.
Trzymaj się, Miles.